Ile miałeś partnerek seksualnych?
Ja czy ty?
Ty.
Odpowiednią ilość, by wiedzieć, że nie jestem na dobrym doświadczeniu.
sto, dwieście, trzysta, czterysta?
Mało, o wiele mniej, o wiele mniej. Z cztery.
Okej. Ja jestem prawiczkiem. A ty, Sylwek? Ile miałeś partnerek seksualnych?
Tajemnica. Ja nie powiem, ale szczerze wy ocencie, jak byście obstawiali.
Ile, ile miałeś tych partnerek?
No, no, no.
Dobry temat widzę.
Koło sześciu.
Ja myślę, że y, uprawiałeś seks.
Przyłożę ci telefon.
Y,
Nie, że ile razy uprawiałem seks, tylko ile miałem partnerek.
y, inaczej, uprawiałeś y, trzydzieści siedem unikalnych seksów.
<laughs> Uprawiałem. Unikalnych, czyli z różnymi tymi.
Czyli, że z różnymi partnerkami. A oczywiście, jeżeli chodzi o ogólną sumę twoich stosunków, no to podejrzewam, że jest ich około tysiąc pięćset.
A czy drzewa się liczą?
Jesteś dendrofilem?
Jest w ogóle coś takiego jak dendrofil?
No, słyszałem o czymś takim i znam to z...
Bo jest takie słowo, nie?
To drzewa, że lubisz.
Tak, jest takie słowo, ale czy to naprawdę, że ktoś z drzewem?
Siemarek. E, da się. Arek, e, witamy.
Za, zaczęło się.
<laughs> Skąd ta pewność?
Da się, ale nie opowiadaj mu o tym, bo to nie wiem, czy to jest w ogóle legit. To jest też chyba może być jakoś kurwa psycho.
No powiedziałeś da się.
E, znaczy, no w sensie, no nie wiem, no dzięcioł jak żłobie dziurę, to możesz włożyć tam na przykład hebla, nie?
Nie no, da się.
<laughs>
Co, co ty mówisz?
Ale to jest y, chyba, że jak choć...
Nie, nie masz wyrzutów sumienia, że mi jebałeś w oktagonie.
Chuj, mam satysfakcję.